Cześć wszystkim! Jest dzisiaj dwudziestego siódmego maja.
dwa tysiące dwudziestego piątego. Słuchajcie, dzisiaj znajdujemy się z Amelką w Muzeum Mydła i Historii Brudu.
Znajdujemy się w Muzeum Mydła i Historii Brudu w Bydgoszczy, ulica Długa trzynaście siedemnaście. Nasza strona to w w w kropka muzeum mydła kropka p l. Znajdujemy się też na Instagramie, na Facebooku. Jeżeli chodzi o naszą wizytę, to najpierw są warsztaty z wyrobu mydła, a potem jest zwiedzanie muzeum z przewodnikiem. Taka wizyta trwa do godzinki czasu i oczywiście każdy uczestnik wychodzi z naszy-, ze swoim mydłem. A później jest historia związana z higieną na przestrzeni lat. Warto jednak przed wizytą zainteresować się i wejść na naszą stronę internetową, żeby zakupić bilet. Wcześniejszy zakup biletu gwarantuje wejście do naszego muzeum, szczególnie w okres wakacyjny i weekendowy. Nasze muzeum jest dla każdego, i dla małych, i dla dużych. Najpierw są warsztaty z wyrobu mydła, gdzie każdy z Was może tak naprawdę zrobić swoje autorskie mydło, wybierając kolor, zapach, dodatki bądź też kształt waszego mydła. A później po warsztatach jest zwiedzanie muzeum, gdzie dowiadujecie się, jak ta higiena wyglądała na przestrzeni lat. Jak myto się w starożytności, czy sta-, średniowiecze było brudnym czasem, czy czystym, jak to wyglądało na, w Wersalu za panowania Ludwika czternastego, jak wyglądały pierwsze pralki, no i oczywiście też nasza perełka muzeum, czyli łazienka rodem z P R L u i jak okres P R L u wyglądał, czy było dostępne mydło dla każdego, czy też możecie zobaczyć nawet naszą pralkę Franię.
Na stole widać przygotowane składniki do wyrobu mydła.
Także jesteście, jeżeli jesteście w Bydgoszczy, to zapraszamy wszystkich, i grupy szkolne, i grupy seniorów, i przedszkolaków do naszego Muzeum Mydła i Historii Brudu. Długa trzynaście, Bydgoszcz.
Amelka uczestniczy w warsztatach, robi samodzielnie mydło. Jak widzieliście, Amelka została na warsztatach, robi sobie mydełko, więc ja w tej chwili na zewnątrz poczekam na zakończenie. Czekam przed wejściem. Kawałek dalej jest ławeczka, więc jeżeli tu jesteś indywidualnie jako rodzic, też możesz sobie poczekać. Amelka przyniosła właśnie mydełko, które zrobiła. Bardzo ciekawa atrakcja. Podobało Ci się?
Tak.
Fajnie tu przyjechać i fajnie własnoręcznie zrobić sobie mydło. Będziesz się dzisiaj chyba myła. Doszliśmy z Amelką Do wagonu. Tak się zastanawiam, czy tutaj też jest motorniczy. Był? Chyba był.
To jest restauracja.
Czyli taki jakby kiedyś, tak, taki kiedyś tramwaj musiał być, taki króciutki. Fontanna w okolicy rynku. Z rozkazu niemieckiego wojskowego komendanta Bydgoszczy w dniach dziewiątego dziesiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego rozstrzelano czterdziestu zakładników mieszkańców Bydgoszczy. W celu zastraszenia ludności polskiej Niemcy zgromadzili na Starym Rynku mieszkańców miasta, którzy byli świadkami egzekucji. Makieta dawnej Bydgoszczy.
Tu znajduje się Wyspa Młyńska, na której teraz obecnie jest bardzo dużo budynków.
Rzeka tętni życiem. Motorówki, statki, kajaki, deski, wyścigi na kajakach, treningi. Bardzo dużo tu się dzieje. A nad rzeką mamy rzeźbę Przechodzący nad rzeką.
Znajdujemy teraz się z Amelką na barce Lemara w części mieszkalnej. Tu znajdują się, jak widzicie, łóżka, szafa, wózek dla dziecka, taka komoda, stół, gdzie rodzina mogła zjeść posiłki. Tu było wyjście oraz też zaraz za nami tutaj znajduje się część, gdzie była ładownia. Dowiedzieliśmy się bardzo ciekawej rzeczy. Znajdujemy się na barce, gdzie rodzina pływała cały czas. I tak sobie przypomnieliśmy z Amelką od razu, że my też tak prawie cały czas jeździmy kamperem, tak jak oni pływali barką.
Jak zwykle naszym rogiem głowym witamy się z grupami i pojedynczymi turystami, bo każdy na naszej barce jest indywidualnie potraktowany. Staramy się każdego oprowadzić, bo jesteśmy ostatnim okruchem świata polskich i bydgoskich szyprów, czyli tych marynarzy śródlądowych. Opowiadamy o tym, kto pływał naszą barką i kto podobnie żył na dziesiątkach i setkach takich właśnie holowanych szyperskich barek. Jest przedwojenny film Ludzie Wisły. My jesteśmy jak gdyby gotowym, jeszcze takim nostalgicznym planem filmowym, zawsze gotowym, aby taki film mógł tutaj powstać. Jesteśmy pływającym wehikułem czasu. Barka Lemara na Brdzie w Bydgoszczy, pod spichlerzami bydgoskimi, w samym sercu miasta na Brdzie. Ulica Spichlerna jeden, ale nawet nie jeden taksówkarz bydgoski nie zna tego adresu. Po prostu trzeba przyjść nad Brdę i na naszym dziobie wszystko jest napisane. Lemara.
Jak widzicie, barka stacjonuje nad rzeką. Tak jak pan mówił wcześniej, łatwo tu trafić.
Bardzo proszę, kto u nas odważny i chce do nas wrócić, ten może wyjść z tatuażem w postaci pieczątki. Jak pani chce, pani Amelo, to ja pani podstawię taką kotwicę, ale najważniejsze, że podstemplujemy jedną z pieczątek, znaczy jedną z pocztówek. Z wyczułem, niech będzie i z wyczułem. I byłyście, panie, na obiekcie szlaku T H dwa O, czyli szlak wody, przemysłu i rzemiosła Bydgoszczy. To jest dwadzieścia rozproszonych po mieście obiektów z takiego dziedzictwa przemysłowego wyciągniętych, które nawiązują do jakiejś gałęzi przemysłu. No a my byliśmy kiedyś od czarnej roboty. Wszystko, co trzeba było przewieźć, a co mieściło się w ładowni takiej barki, płynęło sobie stąd w świat.
Idąc brzegiem, podziwiamy sobie różne budynki. Doszliśmy z Amelką do makiety zamku, ale mile nas zaskoczyła, bo widać bardziej tu miniaturkę niż makietę. Chętnie sobie zobaczymy, oglądniemy, Wam też polecamy. Oglądamy naokoło. Amelka też jest bardzo zaciekawiona, jak to wszystko wygląda. Idąc do kolejnego celu, mamy okazję sfilmować przechodzącego przez rzekę z przodu. A za nim jest barka, w której byliśmy troszeczkę wcześniej. Wszystko co różowe Amelkę przyciąga, nawet taki budynek.
Amelka bardzo lubi różowy kolor. Ja tak się zastanawiam, czy to jest przypadkiem łososiowy, ale niech będzie różowy. A może ja jestem w błędzie, więc napiszcie w komentarzu.
Przez chwilę udało nam się z Amelką obserwować sójkę. Fontanna Potop w Bydgoszczy zawdzięcza swoją nazwę tematyce rzeźby, która przedstawia dramatyczną scenę biblijnego potopu, znanego z Księgi Rodzaju. Rzeźba ukazuje ludzi i zwierzęta walczące o życie w obliczu zalewającej ich wody. Widać postacie, ludzie tonący, matkę z dzieckiem, mężczyznę ratującego kobietę. Temat jest dramatyczny, ukazuje bezsilność wobec potęgi natury.
Autorem fontanny był niemiecki rzeźbiarz. Powstała w tysiąc dziewięćset czwartym roku w czasach pruskich. W czasie wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku okupanci niemieccy zdemontowali ją na złom. Odbudowano ją wiernie na podstawie fotografii i modeli. Ponowne odsłonięcie miała w roku dwa tysiące czternastym.
Odpoczywamy troszeczkę, tak?